Siemanko, witam serdecznie. Dzisiaj moduł bramowy S B W zero jeden firmy Zamel. Taki moduł dostałem od Supli za wzięcie udziału w konkursie z okazji siódmych urodzin. To dlaczego go mam nie zamontować u siebie w bramie? A do tej pory miałem zamontowane, yy, miałem otwieranie zamontowane na układzie yy, Sonoff Basic beznapięciowym. I to muszę wszystko zdemontować, przerobić. Ten moduł też wykorzystam, ten Sonoff Basic do sterowania oświetleniem, ale muszę to tak zrobić, że po otwarciu bramy i przy, yy, przy zachodzie słońca. Ten na pewno film będzie dwuczęściowy, także na samym początku zrobię sterowanie, zdemontuję ten moduł, który jest w tej chwili. To całe zasilanie może nie, bo tutaj zasilanie jest potrzebne do silnika, ale sterowanie krańcówkami. Muszę tutaj zamontować Zamela i dwoma przewodami wyjść do jednej krańcówki i do drugiej krańcówki na końcu bramy. Tu się zastanawiam, gdzie tą krańcówkę założyć. Tu miałem troszeczkę inaczej to rozwiązane, ale już to powoli demontuję. Myślałem o kontraktronie, ale w tej chwili nie mam kontraktronu, a te krańcówki są naprawdę dobre, więc tutaj nie ma co tego przerabiać na razie. No ale nic, yy, zabieram się za pracę, wymontowuję to, co było na Sonoffie i będzie wszystko sterowane w tym miejscu Zamela. Obudowa silnika ściągnięta, opisane w zasadzie jest bardzo dobrze, gdzie jest plus dwadzieścia cztery, gdzie jest minus, które wyprowadzenie do czego służy. Warto jest jednak sobie sprawdzić to miernikiem. Zamel przygotowany jest już z przewodami, to tulejki pozaciskane na przewodach zero siedemdziesiąt pięć. Kolorystycznie też jest to zaznaczone. Plus Na czerwonym, minus na niebieskim. Tak jak widzicie, przewody do sterowania są na czarnym. Na czarnych przewodach, także będzie zamontowany w obudowie tutaj w środku. Ewentualnie jeszcze jest taki pomysł, by zamontować to na silniku i przewodami. Tutaj specjalne jest yy, specjalne miejsce na przewody, właśnie tędy. Tędy to chyba wypuszczę. I zostaną mi krańcówki. Krańcówki. Moduł Wi-Fi podpięty, skonfigurowany. Widać to po diodzie zielonej. Łączy się ten moduł właśnie z routerem, z, z naszą siecią Wi-Fi. Biały przewód to jest do krańcówek. Żółto-zielona żyła plus dwadzieścia cztery wolty. Zwarta z niebieską żyłą pokazuje nam pięćdziesiąt procent otwarcia bramy, żółto-zielony z brązowym sto procent brama jest otwarta. Zresztą to wszystko w schemacie połączeń warto sobie zobaczyć, nie tylko jeśli chodzi o moduły bramowe, ale inne moduły, jak podpiąć dany czujnik. Dany czujnik, daną krańcówkę. Także to, na to trzeba z, yy, zwrócić uwagę. Może jeszcze w aplikacji Wam pokażę, jak to, jak to jest widoczne. Tu mam bramę wjazdową, bramę garażową. Nie wiem, czy uda mi się otworzyć jednym, jedną ręką. O, tak może. Brama jest otwarta. Oczywiście nie sygnalizuje nam tutaj położenia tej bramy, dlatego że nie są podpięte krańcówki. Ale to już w następnym filmie. Jak podepnę te krańcówki i, I skonfiguruję to z Sonoffem Basiciem, jeśli chodzi o światło, bo wtedy ma być zapalane światło, jak brama jest otwarta i oczywiście jak będzie ciemno. Czyli ta konfigura-, konfiguracja, to, to, to ustawienie następnego modułu Wi-Fi będzie później. Dobra, dzięki za uwagę. Pozdrawiam, do następnego razu.